Dzień Krajowej Administracji Skarbowej w randze wojewódzkiej zorganizowano w tym roku w Gnieźnie. Przyznano z tej okazji odznaczenia, wyróżnienia i awanse służbowe.
Gniezno w tym roku jest szczególnym miejscem z uwagi na obchody tysiącletnich rocznic. To jest główny argument, dlaczego jesteśmy w Gnieźnie. A to już jest tak naprawdę druga próba w Gnieźnie. Niestety zeszłoroczna powódź nam uniemożliwia, uniemożliwiła zorganizowanie tej uroczystości w Gnieźnie. Dlatego jesteśmy w tym roku tutaj. A poza tym chcemy również w lokalnych społecznościach promować naszą służbę celno-skarbową. Nie tylko w Poznaniu, gdzie mamy siedzibę, ale jesteśmy w każdym mieście większym, także nasz Urząd Skarbowy w Gnieźnie. Wielkie podziękowania dla załogi, która wspierała organizację tej uroczystości, dlatego w tym roku było Gniezno. Z okazji święta naszego co roku przyznajemy medale, przyznajemy nagrody, wnioskujemy do ministra finansów, wnioskujemy do prezydenta o uhonorowanie, nagrodzenie wyróżniających się pracowników, najlepszych pracowników, żeby podziękować im za pracę w danym roku. Stąd, stąd taka uroczystość i, i określona liczba nagrodzonych, wyróżnionych awansami, wyróżnieniami, medalami. Mówię im zawsze to, to samo, że jest to dla mnie zaszczyt, ogromne wyróżnienie, że mogę pracować z tą drużyną. Życzę im powodzenia, szczęścia, bo to jest trudna służba, czasami niewdzięczna, ale jesteśmy profesjonalistami i robimy to w sposób możliwie najlepszy. Myślę, że oceny społeczne naszej, naszej pracy to pokazują, że jesteśmy mimo wszystko profesjonalistami.
Marzena Franc z Urzędu Skarbowego w Gnieźnie otrzymała awans zawodowy na starszego eksperta skarbowego. Urzędnicy skarbówek, jak mówi, nie wzbudzają tak dużego strachu podatników, jak się powszechnie uważa.
Pracuję w komórce wierzycielskiej, zajmuję się postępowaniami, prowadzę postępowania. Postępowania są to postępowania ulgowe. Jeśli podatnicy mają problemy finansowe, nie, nie stać ich na zapłatę podatku, to wtedy zwracają się z wnioskiem o, o udzielenie ewentualnych ulgi, rozłożenia na raty, bądź umorzenia, bądź odroczenia terminu płatności zobowiązań podatkowych. Jesteśmy przyjaźni dla podatników, nie? Już teraz obecnie podatnicy nie boją się nas. Po prostu staramy się, jeśli przychodzi do nas podatnik, staramy się im w, w, po prostu pomóc, wypełnić ewentualne druki, podajemy numery telefonu, jak mają problemy z wypełnieniem druków, to wtedy po prostu kontaktują się z nami i nie boją się nas, nie, w żaden sposób.
Uroczystość została zakończona pokazem musztry paradnej w wykonaniu uczniów z Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Koninie.